Cioè, ho fatto la prima comunione col padre, mi sono confessato parecchie volte e a dire la verità, Padre Pio era un po' severo.
Ojciec udzielił mi pierwszej komunii i wielokrotnie spowiadał. Prawdę mówiąc, był nieco surowy.
Ho perduto anche una messa.
Opuściłem kiedyś mszę, a on powiedział, gdyby ludzie wiedzieli, jak ważna jest msza święta, kościołów musiałaby pilnować policja.
Alzata la testa poi fa nel nostro dialetto, voglio, tu devi sapere che se la gente sapesse l'importanza della messa davanti alle chiese ci vorrebbero i carabinieri e trovo tua confessione.
Znajdź sobie innego spowiednika. I wyrzucił mnie.
E mi ha mandato via. Il padre era severo con tutti se eh, leggeva nell'intimo del penitente che si andava lì per curiosità oppure eh, non, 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 non c'era il pentimento completo dei peccati, allora ti mandava via.
Był surowy dla każdego, kto przychodził do niego z ciekawości lub nie żałował za grzechy. Takich wyganiał.
Se vuoi fare il figlio spirituale di Padre Pio ci deve pensare bene, non è una cosa facile.
Trzeba dobrze przemyśleć chęć zostania duchowym dzieckiem ojca. To nie jest łatwe.
Potevi andare due volte, terza, anche due o tre volte.
Czasem dopiero po kilku razach, kiedy przekonał się, że żal jest szczery, udzielał rozgrzeszenia.
Quando vedeva che c'era il pentimento completo, allora ti dava la soluzione.
O bene quando lo volevano ingannare, lui lo
Wiedział, kiedy ktoś chce go oszukać.